Czy wiesz, że gdy śpisz, twój organizm może walczyć z cichymi, śmiertelnymi i często niewidzialnymi chorobami? Jeśli masz ponad 60 lat albo opiekujesz się osobą starszą, zwróć szczególną uwagę na to, co zaraz powiem. Badania przeprowadzone w Polsce wskazują, że co trzeci senior cierpi na nocne zaburzenia, które bezpośrednio zagrażają sercu, mózgowi, płucom, a nawet układowi odpornościowemu. I większość z nich nie zdaje sobie z tego sprawy, dopóki nie jest za późno. Możesz budzić się zmęczony, z bólem głowy, zawrotami, dezorientacją lub nawet zimnymi potami w nocy i myśleć, że to normalne. Ale to nie jest normalne. Dziś ujawnimy 10 najniebezpieczniejszych chorób, które atakują osoby starsze podczas snu. I co najważniejsze, powiemy, co możesz zrobić już dziś, aby się chronić. Jeśli chcesz uniknąć cichego zawału, udaru mózgu we śnie lub nagłego zatrzymania oddechu, obejrzyj do końca. To może być najważniejsza informacja w Twoim życiu albo w życiu kogoś, kogo kochasz. Na koniec ujawnimy także 5 najgorszych i 5 najlepszych produktów do spożycia przed snem, które mają wpływ na te choroby. Zacznijmy od 10 chorób, a pod koniec nagrania napisz w komentarzu, czy rozpoznałeś któreś z objawów. Choroba numer 1. Bezdech senny. Cichy wróg spokojnych nocy. Bezdech senny to poważne zaburzenie, które dotyka ponad 2 miliony seniorów w Polsce, według danych Narodowego Funduszu Zdrowia. W trakcie snu oddech zatrzymuje się na kilka sekund lub minut, co drastycznie zmniejsza poziom tlenu we krwi. To może zdarzać się dziesiątki, a nawet setki razy każdej nocy, bez wiedzy chorego. Główne objawy to głośne chrapanie, nadmierna senność w dzień, bóle głowy rano, a nawet dezorientacja. Najgroźniejsze jest to, że bezdech zwiększa ryzyko udaru i zawału nawet o 80% u osób po 60 roku życia. Zapobieganie zaczyna się od prostych zmian. Spanie na boku, redukcja masy ciała, unikanie alkoholu i środków uspokajających wieczorem. Konsultacja ze specjalistą do snu może być kluczowa. W wielu przypadkach konieczne jest stosowanie aparatu CPAP. Nieleczony bezdech przyspiesza starzenie mózgu i pogarsza pamięć. Zły sen to nie tylko dyskomfort, to realne zagrożenie dla życia w starszym wieku. Jeśli budzisz się zmęczony mimo wielu godzin snu, poszukaj pomocy lekarskiej. Choroba numer 2. Nocna zgaga i refluks. Pieczenie, które pojawia się razem z poduszką, nocny refluks żołądkowo-przełykowy jest znacznie powszechniejszy wśród seniorów w Polsce niż się wydaje. Szacuje się, że co czwarta osoba powyżej 65 roku życia doświadcza powracającej zgagi, nocnego kaszlu i uczucia, jakby coś cofało się z żołądka do gardła podczas snu. W pozycji leżącej kwas żołądkowy łatwiej przedostaje się do przełyku, podrażnia błonę śluzową, a w cięższych przypadkach nawet trafia do płuc, powodując problemy z oddychaniem i ryzyko zachłyśnięcia. Według Instytutu Żywności i Żywienia głównymi przyczynami refluksu nocnego są ciężkie kolacje, tłuste lub ostre potrawy oraz otyłość brzuszna, typowa u starszych, mniej aktywnych osób. Aby zapobiec refluksowi, należy jeść kolację najpóźniej 2 godziny przed snem, podnieść wezgłowie łóżka i unikać produktów takich jak kawa, czekolada, smażone potrawy i napoje gazowane. Stałe stosowanie leków zobojętniających kwas bez kontroli lekarza może maskować objawy i powodować skutki uboczne. Ignorowanie refluksu może prowadzić do przewlekłego zapalenia przełyku, a nawet nowotworu. Jeśli senior skarży się na nocny kaszel lub duszność w pozycji leżącej, niezwłocznie należy to zbadać. Choroba numer 3. Cicha migotliwość przedsionków, gdy serce traci rytm w nocy. Migotanie przedsionków to rodzaj arytmii serca, który dotyczy około 700 tysięcy osób w Polsce, głównie seniorów. Najgroźniejsze jest to, że wiele epizodów występuje w nocy, po cichu, bez bólu czy innych oczywistych objawów. W tej chorobie przedsionki serca biją chaotycznie, co może prowadzić do tworzenia się zakrzepów i znacznie zwiększa ryzyko udaru, zwłaszcza podczas snu, gdy krążenie krwi spowalnia. Zgodnie z badaniami Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego, osoby starsze z migotaniem przedsionków mają aż pięciokrotnie wyższe ryzyko udaru mózgu. Objawy nocne to m.in. kołatanie serca po położeniu się, nieregularne tętno i nagłe duszności. Często jednak migotanie wykrywane jest przypadkowo, podczas EKG. Profilaktyka obejmuje dokładną kontrolę ciśnienia, lekką aktywność fizyczną, dietę ubogą w sól i tłuszcze oraz stałą opiekę lekarską. W zdiagnozowanych przypadkach niezbędne bywa stosowanie leków przeciwzakrzepowych. Spanie z sercem poza rytmem to jak życie z tykającą bombą, cichą, ale śmiertelną. Nie lekceważ tego zagrożenia. Choroba numer 4. Nocna hipoglikemia. Niewidoczne zagrożenie dla diabetyków podczas snu. Nocna hipoglikemia, gwałtowny spadek poziomu cukru we krwi w czasie snu, stanowi poważne zagrożenie dla starszych Polaków, zwłaszcza tych chorujących na cukrzycę typu 2.
Według Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków ponad 3,5 miliona Polaków ma cukrzycę, a około 40% starszych pacjentów zgłasza nocne epizody zimnych potów, koszmarów, splątania umysłowego lub nawet omdleń. Podczas snu rozpoznanie objawów jest jeszcze trudniejsze. Organizm pozbawiony energii wchodzi w tryb alarmowy, uwalniając adrenalinę, co może powodować kołatanie serca, drżenie ciała, a nawet ataki paniki po przebudzeniu. W skrajnych przypadkach ciężka hipoglikemia może prowadzić do drgawek, śpiączki, a nawet śmierci. Profilaktyka obejmuje zbilansowany posiłek przed snem, zwłaszcza złożone węglowodany, które stopniowo uwalniają glukozę. Osoby starsze stosujące insulinę lub leki przeciwcukrzycowe powinny monitorować poziom cukru przed snem. Głodówka lub spożycie alkoholu przed snem znacznie zwiększa ryzyko. Jeśli ty lub ktoś z twojej rodziny budzi się spocony, zdezorientowany lub bardzo zmęczony, nie ignoruj tego. Może to być cichy sygnał kryzysu organizmu w nocy. Choroba numer 5. Cichy udar. Wylew, który przychodzi bez ostrzeżenia udar mózgu, to jedna z głównych przyczyn zgonów i niepełnosprawności w Polsce. Ponad 70 tysięcy przypadków rocznie wśród osób starszych według Narodowego Funduszu Zdrowia. Niewiele osób wie, że wiele z tych udarów ma miejsce podczas snu i co gorsza w sposób cichy, bez wyraźnych objawów. Cichy udar może powodować trwałe uszkodzenia mózgu, wpływając na pamięć, równowagę, mowę, a nawet nastrój. Podczas snu ciśnienie krwi spada, a rytm serca zwalnia. U osób z miażdżycą lub arytmią może dojść do oderwania skrzepów, które zablokują krążenie mózgowe. Po przebudzeniu osoba starsza może odczuwać lekkie zawroty głowy, trudności z koncentracją lub osłabienie jednej strony ciała. Zapobieganie polega na ścisłej kontroli nadciśnienia, cholesterolu i cukrzycy. Lekkie spacery, odpowiednie nawodnienie oraz unikanie alkoholu i papierosów to podstawowe działania. Regularne wizyty u neurologa i kardiologa pozwalają wykryć wczesne sygnały. Pamiętaj, wielu seniorów nie umiera z powodu udaru, ale traci samodzielność przez jego skutki. A to może zacząć się po cichu, w środku nocy. Choroba numer 6. Nocny zawał serca. Gdy serce poddaje się w milczeniu. Ostry zawał mięśnia sercowego to jedna z najgroźniejszych nagłych chorób u osób starszych w Polsce. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego około 120 tysięcy Polaków rocznie przechodzi zawał, z czego znaczna część między północą a 6 rano.
Szczególne zagrożenie stanowi fakt, że objawy zawału w nocy są często mylone z problemami trawiennymi lub zwykłym dyskomfortem podczas snu. Do objawów cichych należą łagodny ból w klatce piersiowej, promieniujący do pleców lub lewego ramienia, zimne poty, duszność oraz nudności. Wielu seniorów sięga po leki na refluks lub zgagę, myśląc, że to tylko niestrawność, i traci cenny czas na wezwanie pomocy. Do głównych czynników ryzyka należą nadciśnienie, cukrzyca, wysoki cholesterol, przewlekły stres i brak aktywności fizycznej. Unikanie ciężkich kolacji, lekkie ćwiczenia i regularny sen wspierają profilaktykę. Osoby z chorobami serca powinny spać w pozycji półsiedzącej, by zmniejszyć obciążenie serca. Jeśli osoba starsza budzi się z bólem w klatce piersiowej lub niewyjaśnionym złym samopoczuciem, nie zwlekaj. Czasem 10 minut może decydować o życiu lub śmierci. Choroba numer 7. Nocna niewydolność oddechowa. Gdy brakuje powietrza podczas snu, niewydolność oddechowa w nocy to poważny, często lekceważony problem u osób starszych, zwłaszcza z przewlekłymi chorobami płuc, takimi jak POChP czy przewlekłe zapalenie oskrzeli. Według Narodowego Instytutu Zdrowia Publicznego ponad 1,2 miliona Polaków cierpi na przewlekłe choroby układu oddechowego, z czego 70% to osoby powyżej 60 roku życia. Podczas snu oddech staje się płytszy, a mięśnie dróg oddechowych się rozluźniają. Może to prowadzić do nagromadzenia dwutlenku węgla we krwi i spadku dotlenienia mózgu, zwłaszcza w dusznych pomieszczeniach lub przy epizodach bezdechu. Objawy obejmują nagłe wybudzenia z uczuciem duszności, przyspieszony oddech lub uczucie dławienia. Profilaktyka wymaga szczególnej troski. Dobrze wentylowane pomieszczenie, unikanie dymu papierosowego, stosowanie zaleconych nebulizatorów oraz regularna fizjoterapia oddechowa. W umiarkowanych i ciężkich przypadkach konieczna może być nocna tlenoterapia. Ignorowanie problemów z oddychaniem w nocy przyspiesza pogorszenie funkcji płuc i zagraża życiu. Powietrze nocą musi być czyste, swobodne i nieprzerwane, inaczej organizm nie przetrwa długo. Choroba numer 8. Zakrzepica żył głębokich. Cichy skrzep, który może zabić we śnie. Zakrzepica żył głębokich, ŻŻG, to stan, w którym w głębokiej żyle, najczęściej w nodze, tworzy się skrzep krwi. Gdy dochodzi do tego podczas snu, zwłaszcza u osób, które długo pozostają w bezruchu lub śpią z podkurczonymi nogami, ryzyko rośnie drastycznie. Według Fundacji Rozwoju Medycyny ŻŻG dotyka rocznie około 70 tysięcy Polaków, a najbardziej narażeni są seniorzy powyżej 65 roku życia, szczególnie prowadzący siedzący tryb życia.
W nocy naturalnie spowalnia krążenie krwi. Gdy krew jest gęstsza, na przykład przez odwodnienie, zaburzenia krzepliwości czy żylaki, zwykły nocny odpoczynek może stać się początkiem śmiertelnego skrzepu. Najgroźniejszym powikłaniem jest zator płucny, gdy skrzep trafia do płuc i powoduje nagłe zatrzymanie oddechu. Aby zapobiec, należy pić dużo wody, stosować pończochy uciskowe, jeśli zalecane, unosić nogi do snu i wykonywać lekkie ćwiczenia rozciągające przed położeniem się do łóżka. W grupie ryzyka lekarze mogą przepisać leki przeciwzakrzepowe. Nagły ból w łydce po przebudzeniu lub jednostronny obrzęk nogi to poważne ostrzeżenie. Sen nie powinien być zagrożeniem naczyniowym. Choroba numer 9. Nocne arytmie serca. Gdy serce traci rytm podczas snu. Arytmie serca to zaburzenia jego rytmu. Serce może bić zbyt szybko, zbyt wolno lub nieregularnie. Choć często występują za dnia, to nocą stają się wyjątkowo niebezpieczne. Senior jest bezbronny, brak bodźców zewnętrznych, a reakcja organizmu jest osłabiona. Szacuje się, że ponad 300 tysięcy Polaków powyżej 65 roku życia cierpi na arytmię, często bez diagnozy, podaje Polskie Towarzystwo Kardiologiczne. Przyczyny obejmują przewlekły stres, nadmiar kofeiny, zaburzenia elektrolitowe, a także skutki uboczne leków. Podczas snu dominuje układ przywspółczulny, co może pogłębiać nieregularne bicie serca i prowadzić do zawrotów głowy, omdleń, a nawet cichych zatrzymań krążenia. Unikanie stymulantów, dieta bogata w potas i magnez oraz regularne badania kardiologiczne to skuteczne metody zapobiegania. Urządzenia takie jak nocny holter pomagają wykryć nieprawidłowości w trakcie snu. Budzenie się z kołataniem serca, dusznością lub uczuciem serca w gardle to sygnały alarmowe. Czasem to jedyne ostrzeżenie przed tragedią. Choroba numer 10. Nocne napady astmy. Gdy płuca wołają o pomoc w ciszy, nocna astma to przewlekła dolegliwość, która dotyka tysiące polskich seniorów, zwłaszcza zimą. Według Instytutu Medycyny Pracy około 500 tysięcy osób powyżej 60 roku życia w Polsce ma objawy astmy, a aż 60% z nich zgłasza znaczne pogorszenie stanu w nocy. Dlaczego ataki nasilają się nocą? Przyczyn jest wiele. Pozycja leżąca utrudnia odpływ śluzu, powietrze jest chłodniejsze i suchsze, a organizm wytwarza mniej kortyzolu, naturalnego przeciwzapalnego hormonu. Efekt to zwężenie oskrzeli, świszczący oddech, suchy kaszel i duszność. Wielu seniorów budzi się między 2 a 4 nad ranem z brakiem tchu. Często kończy się to wezwaniem pogotowia.
Aby zapobiec, należy zadbać o ciepłe i wilgotne powietrze w sypialni, unikać poduszek z roztoczami oraz regularnie stosować przepisane leki wziewne. Naturalne napary z imbiru i mięty mogą złagodzić łagodne objawy. Sen powinien regenerować, a nie wykańczać. Astma jest chorobą, którą można kontrolować, ale nigdy nie wolno jej lekceważyć. Nieleczony nocny atak może być ostatnim. Skoro już znasz 10 niebezpiecznych chorób, które atakują podczas snu i wiesz, czego unikać oraz co robić przed snem, czas pójść o krok dalej. Porozmawiajmy o czymś jeszcze ważniejszym dla osób po 60. roku życia. Wieczorne odżywianie. Bo tak, to co kładziesz na talerzu wieczorem może albo uratować, albo zniszczyć twoje zdrowie, gdy śpisz. Dlatego teraz skup się uważnie. Poznasz 5 produktów, których należy bezwzględnie unikać przed snem, zwłaszcza po 60, oraz 5 produktów, które możesz i powinieneś jeść wieczorem, by chronić serce, żołądek i jakość snu. Zacznijmy od produktów, których należy unikać przed snem. Piąte miejsce. Piwo. Choć popularne, piwo działa moczopędnie i fermentująco. Zwiększa częstotliwość nocnych wizyt w toalecie i zakłóca głęboki sen, a także podrażnia żołądek u osób starszych z refluksem. Unikaj spożywania jakiegokolwiek alkoholu po godzinie 19. Czwarte miejsce. Sernik. To klasyka polskich uroczystości, ale wieczorem cukier i tłuszcz zawarte w tym cieście utrudniają trawienie. Mogą też powodować skoki glukozy we krwi, pobudzenie i dyskomfort żołądkowy podczas snu. Zostaw sernik na śniadanie. Trzecie miejsce. Bigos. Pyszny i tradycyjny, ale ciężko strawny. Kapusta fermentuje w żołądku, a mięso wymaga długiego trawienia. Kolacja z bigosem może powodować wzdęcia, refluks, a nawet bezsenność. Lepiej spożywać go w porze obiadowej. Drugie miejsce. Chleb żytni. Mimo że zdrowy, ten gęsty chleb fermentuje w jelitach i może powodować wzdęcia oraz dyskomfort brzuszny. Wieczorem utrudnia sen i powoduje uczucie ciężkości. Najlepszy wybór na śniadanie. Pierwsze miejsce. Kiełbasa. Bogata w tłuszcz i sól, obciąża wątrobę, podnosi ciśnienie krwi i utrudnia trawienie. Spożycie kiełbasy przed snem może wywołać refluks i kołatanie serca. Należy jej całkowicie unikać wieczorami. A teraz porozmawiajmy o produktach, które warto spożywać przed snem. Piąte miejsce. Gotowane jabłko z cynamonem. Lekkie, słodkie i kojące. Gotowane jabłko z cynamonem wspomaga trawienie i relaksuje organizm. Bogate w antyoksydanty i błonnik. Idealna przekąska na spokojny wieczór. Czwarte miejsce. Herbata rumiankowa. Tradycyjny napar na dobranoc w polskich domach. Rumianek zmniejsza lęk, rozluźnia mięśnie i poprawia jakość snu. Najlepiej pić go ciepłego tuż przed snem.
Trzecie miejsce. Kisiel owocowy. Lekki deser o niskiej zawartości cukru i dobrej przyswajalności. Bogaty w antyoksydanty i błonnik. Doskonały sposób na słodki i zdrowy koniec dnia bez obciążania żołądka. Drugie miejsce. Zupa krem z dyni. Rozgrzewa i uspokaja organizm, bogata w beta-karoten i łatwostrawna. Odżywczy, kojący wybór na chłodne wieczory. Można podać z lekkimi grzankami. 1. Miejsce. Twaróg. Lekka, łatwostrawna proteina, która daje uczucie sytości na noc, nie obciążając żołądka. Można go jeść samodzielnie, z ziołami lub odrobiną oliwy z oliwek. To idealna kolacja dla osób starszych.